Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w drugiej części zapowiedzi Warszawskiego Festiwalu Piwa. Tym razem będzie to zapowiedź bardziej piwna, już właściwie stricte piwna, a dokładniej kilkanaście piw, które wpadło mi w oko z listy piw, którą znajdziecie na stronie Warszawskiego Festiwalu Piwa. Link oczywiście w opisie do filmu. A jeśli nie widzieliście poprzedniej części, dlaczego warto się wybrać na Warszawski Festiwal Piwa, to właśnie tutaj pojawia się karta z poprzednim filmem. A my przejdźmy do konkretów tego, co tak naprawdę jara, co tak naprawdę nęci i kręci beer geeków i nie tylko. Wspomogę się taką małą ściągą, którą mam zrobioną w telefonie. A więc jedziemy. Na start nie może zabraknąć browaru Widawa i 10-rocznicowego imperialnego porteru bałtyckiego. Widawa słynie z tych porterów, więc jest to potencjalnie kolejny przezajebisty porter na polskim rynku. Następnie browar Malt Garden, Gate Number 2, edycja 2022. Imperialny stout z kawą. Malt Garden pokazał, że potrafi łączyć ciemne piwa z kawą, pokazał, że potrafi robić mocne piwa ciemne i pokazał, że umie leżakować. To wszystko powinniśmy mieć tutaj w tym Malt Garden Number 2, więc będzie sprawdzane. Nie mogę się doczekać. Następnie Sick Boy Brewing, czyli projekt Janka Gadomskiego i tutaj Chateau de Châtelot, czyli dzikie goze leżakowane w beczkach po Sauvignon Blanc. Bardzo, bardzo ciekawie zapowiada się na papierze i jestem cholernie ciekaw, co z tego wyjdzie, bo uważam, że te piwa dzikie z Sick Boya mają ogromny potencjał. Następnie browar, który jest często nazywany, że to nie jest polski klub, a mowa tu o Brokreacji i trzecia część Meet the Barrel. Będzie to imperialny porter w beczkach po czymś, czego też jeszcze ja nie miałem okazji pić, jak wpływa beczka po Port Charlotte. Coś, o czym już wspominałem z urodzin browaru Harpagan i będzie to lodowy Buzdygan Turbo Rozkoszy Barrel Aged. Potężne piwo. Naprawdę powstrzymywałem się w piwnej stopie, żeby go nie spróbować. Teraz na pewno spróbuję i dam wam znaka, jak daje radę ten przekozak. Browar Kingpin wraca z serią leżakowanych sezonów i będzie to sezon w beczkach po Rondo z winnicy Moderna. Bardzo lubię po pierwsze tą serię sezonów, po drugie bardzo, ale to bardzo lubię to konkretne wino Rondo z Moderny. No i trzy, podobają mi się cholernie te proste etykiety. A więc zobaczymy burleskę, jak wypada. Debiutant na warszawskim Festiwalu Piwa, czyli Browar Nieczajna, tutaj podpoznański projekt, nie miałem okazji tego pić, a mowa tutaj o quadruplu, który leżakował w beczkach po bourbonie Wild Turkey.
Przechodzimy do stoiska FAM, czyli wrocławskiej knajpy, która zapewnia nam tutaj te frankońskie i bawarskie specjały. I będzie tutaj Old Beer, historyczne piwo z okolicy Münster, blend mniej więcej 14 miesięcy leżakowany w beczkach po czerwonym winie. Jak tak sobie doczytywałem, jest to coś pomiędzy Gose, Altbierem, coś w tą stronę, ale no wyjdzie w praktyce. No browar, który to przygotował, to jest Kemp Kultur, będzie kozak. Następnie mistrzowie wymrażania, tak uważam, browar spółdzielczy i kolejna wersja Krasnoluda, tym razem edycja Tequila Barrel Aged. Koźlak, nuty koźlakowe, wzmożona intensywność po wymrażaniu plus tequila. Ma to sens? Sprawdzimy. Następnie browary, które także mnie tutaj zaciekawiły. Myślę, że większość pewnie będzie szukać tutaj IPek. No i jest chociażby jeden taki przedstawiciel, Artezan z Merą IPą, ale w wersji Italiana, wzbogaconą o cytrusy. No myślę, że będzie to bardzo fajna opcja, tym bardziej, że ja bardzo merę lubię. Ona jest bardzo fajna, wytrawna, a tutaj wzbogacona o te cytrusy może być tylko jeszcze lepsza. Następnie dwie pozycje od browaru Palatum. Jedno to jest Altbier w kooperacji z Marcinem Chmielarzem, popularnie znanym masonem, a drugie to jest kooperacja z samymi kraftami, czyli Captain Smoke, wędzony angielski porter. Następnie już nie debiutanci, ale również bardzo ciekawy browar, którego w Poznaniu ciężko dostać. A mowa o browarze Przełom i piwo pod prąd, czyli Black IPA z miętą. Ich ponoć hit. Wszyscy zachwalają, więc czas iść sprawdzić. Nie wiem, czy to będzie tak odkrywcze, czy to będzie coś fajnego, ale naprawdę sobie ostrzę ząbki na to połączenie Black IPy z miętą pieprzową. Była mowa o Sickboyu, będzie o Monstersie i też się tutaj hamuję, bo widzę w lokalach w Poznaniu, że to piwo się pojawia. Sucha Książenicka, czyli polska odpowiedź na Schlenkerle. Będzie dobrze, wierzę w to, będzie dobrze, Janku. Następnie także będzie lagerowo i mowa tutaj o Birbancie, nowość, lager. Uważam, że fajna pozycja, ma potencjał, birbantowe te style klasyczne, lagerowe, bardzo dobrze się odnajdują. No i wierzę, że ten lager także spełni moje oczekiwania, będzie fajnym przerywnikiem od tych mocnych piw, od chmielowych ipek, od kwasów i będzie można iść się napić właśnie takiego oto lagerka. Jak już jesteśmy przy lagerach, no to przeskakujemy od razu troszkę wyższą goryczkę do Pilsa i dziadek Tomisław z browaru Podgórz, Łukasz Jajecznica przygotował Smoked Pilsa, który jest słód pilzneński, został własnoręcznie dymiony, wędzony drewnem jaworowym i czereśniowym. Brzmi ciekawie? Dla mnie tak.
I dwie ostatnie pozycje, takie dwie konkretne pozycje to Browar Biały, także debiutanci i tutaj mowa o Englishman Bitter. Jest to kooperacja z browarem Spencer. Z racji, że ja lubię te klasyczne style, szczególnie w ostatnich latach, miesiącach, no to będę sprawdzał, będę pił i dam Wam znać. No i ostatni, ale myślę, że nie będą ostatni w tym całym rankingu, Browar Vagabunda i God Bless Mild, czyli po prostu Mild. Kooperacja tutaj taka poznańsko-niechlowska, czyli Vagabunda, no i sesyjny Suseł, który uczestniczył bardzo aktywnie przy warzeniu. Jestem ciekaw, pozdrawiam Was panowie i do zobaczenia. A teraz już dlaczego Wam to pokazałem też? To są moje typy, moja checklista, taka topka, którą chcę koniecznie spróbować. Poza tym oczywiście będę pił inne piwa. Jeśli będzie coś równie ciekawego, równie wyrywającego mnie z butów, to na pewno dam Wam o tym znać. Myślę, że to będzie w postach już, jakichś zdjęciach. A ten materiał doczeka się swojej odpowiedzi nagranej z festiwalu, gdzie każde piwo będzie w takim szorcie maksymalnie minutowym wrzucone tutaj, może nawet mniej, może nawet szybciej. Chciałbym po prostu zweryfikować moje typy co do rzeczywistości, do tego, co na festiwalu zastanę. Jeśli podobał Wam się ten materiał, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, szerujcie też, no i dajcie znać, na jakie piwa Wy najbardziej czekacie. A Warszawski Festiwal Piwa już jutro, od 24 marca o godzinie 16 otwierają się bramy na stadionie Legii. Festiwal potrwa do soboty. W sobotę w późnych godzinach wieczorno-nocnych się skończy. Ja będę w czwartek, w piątek. Dawajcie znać, z kim się widzę. I jeszcze raz, jakie piwa Wy macie na swojej liście. Będziemy zbijać piątki, będziemy w ogóle gadać, spotykać się, przybijać sobie toasty szklaneczkami. A ja się rozgadałem za bardzo i na razie do jutra. Cześć!